Już od dłuższego czasu słyszymy o tym, jak źle jest w ochronie zdrowia, szczególnie w trakcie pandemii. Ratownicy medyczni rezygnują z pracy, biorą urlopy, nie biorą, jakby wypowiadają kontrakty. To, czego tak naprawdę nam brakuje, to sensownej odpowiedzi rządu Mateusza Morawieckiego. Mateusz Morawiecki i jego rząd postanowili zachowywać się jak trzyletnie dziecko. Zamykają oczy, udają, że problemu nie ma. Odgradzają się zasiekami od protestujących, którzy jutro pojawią się tutaj, żeby domagać się zwiększenia nakładów na ochronę zdrowia, zmiany wyceny świadczeń medycznych, poprawienia warunków pracy pracowników ochrony zdrowia. Nie może być tak, że kilkaset tysięcy pracowników i pracownic ochrony zdrowia, praktycznie wszystkich zawodów medycznych, jest przez rząd ignorowanych. Minister zdrowia odpowiada za tą sytuację. Premier Mateusz Morawiecki odpowiada za tą sytuację. I ich apele o to, żeby przedstawiciele zawodów medycznych nie protestowali, są skandaliczne. Są skandaliczne, ponieważ to właśnie Mateusz Morawiecki, minister Niedzielski odpowiadają za to, jak obecnie wygląda sytuacja w ochronie zdrowia. To oni biorą pełną odpowiedzialność za to, że ratownicy medyczni rezygnują z pracy. To oni biorą pełną odpowiedzialność za to, że pracownicy ochrony zdrowia, pracownicy zawodów medycznych i niemedycznych rezygnują z pracy, ponieważ nie są w stanie pracować, widząc, jak źle zarządzana jest ochrona zdrowia, jak źle opłacana jest ochrona zdrowia. To, co mogą zrobić, jest dosyć proste. W Sejmie leży ustawa Lewicy, którą złożyliśmy prawie dwa lata temu o zwiększeniu nakładów na ochronę zdrowia. To, co mogą zrobić, jest proste. Apeluje o to Najwyższa Izba Kontroli, przedstawiciele zawodów medycznych, Klub Lewicy od bardzo dawna. Zmienić wycenę świadczeń medycznych. To, co mogą zrobić, to zrealizować postulaty, z którymi jutro na sztandarach przez Warszawę maszerować będą pracownicy wszystkich zawodów medycznych. To jest sytuacja bez precedensu. Zawody medyczne, które współpracują ze sobą, które mówią o tym, że potrzebujemy radykalnych działań już teraz, to zjednoczenie zawodów medycznych zdarzyło się pod rządami Prawa i Sprawiedliwości. To pokazuje, że Ta recepta ochrony zdrowia, pracowników ochrony zdrowia jest jasna i klarowna. I oni naprawdę potrzebują tego, żeby z nimi porozmawiać, żeby zastanowić się, jak zrealizować te postulaty najszybciej, a nie budować zasieki, które są w tym momencie przed K P R M-em. Minister zdrowia, premier odgradzają się od protestujących. Udają, że problemu nie ma. Pokazują, jak traktują dialog z zawodami med-, medycznymi. Mają ich po prostu gdzieś. Ponieważ gdyby traktowali ich poważnie, to nie odgradzaliby się, nie budowaliby zasieków, tylko zaprosiliby ich do siebie. Powiedzieliby, że są dla nas wszystkich ważni, szczególnie na dzień przed czwartą falą pandemii. Widzimy, że zachorowania rosną. Dla klubu Lewicy to jest oczywiste, że będziemy ich wspierać, że postaramy się naciskać na rząd wspólnie z nimi, żeby zrealizować ich postulaty. Tak, żebyśmy mogli powiedzieć, że zrobiliśmy wszystko jako obywatele i obywatelki i reprezentanci parlamentu, zarówno Sejmu, jak i Senatu, żeby poprawić sytuację w ochronie zdrowia. Ale to od rządu Mateusza Morawieckiego zależy, czy kolejki zostaną skrócone, czy pracownicy ochrony zdrowia będą lepiej wynagradzani, czy ratownicy medyczni wrócą do pracy, czy będzie nas miał kto leczyć za pięć, dziesięć, piętnaście lat. To od nich zależy nasza przyszłość, nasze zdrowie i nasze życie, życie i zdrowie naszych bliskich.